Arkadiusz Żabka, witam. Za pomocą Skype'a łączymy się z burmistrzem miasta Rydułtowy Marcinem Połomskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry, drodzy słuchacze.
Zacznę od gratulacji, bo wiem, że pan jest najlepszym siatkarzem wśród samorządowców, MVP jednego z turniejów ostatnich.
Może nie ja jestem najlepszym siatkarzem, ale drużyna z subregionu zachodniego właśnie wygrała puchar i bardzo się z tego cieszymy. No, dobra ekipa była, dobrze się bawiliśmy, a co najważniejsze, to była to dla nas dość duża frajda. Może dlatego nie popełnialiśmy tyle błędów, ile przeciwnicy.
To mam nadzieję, że pan także dobrze rozegra temat, który dzisiaj będzie finalizowany w Urzędzie Miasta. W samo południe podpisanie aktu notarialnego na podarowanie nieruchomości szybu Leon III, no i tych nieruchomości wokół niego. Dlaczego pan postanowił właśnie niełatwy teren przejąć?
Tematem tym zajmujemy się od 2019 roku już, kiedy przedsiębiorstwo górnicze, jakim jest PGG i kopalnia KWK ROW, ruch rydułtowy, nie potrzebowała części swojej zabudowy dla prowadzenia dalszej eksploatacji, czyli rejonu szybu Leon 3. Przekazała go wtedy do Spółki Restrukturyzacji Kopalń. Wtedy też było dość głośno o tym, w tym temacie, że rydułtowy są zamykane, bo takie informacje się pojawiały. Natomiast to była informacja, że Spółka Restrukturyzacji Kopalń likwiduje kopalnię Rydułtowy 1, bo tak została nazwana po przekazaniu do Spółki Restrukturyzacji Kopalń, bo też takie jest zadanie tej spółki, aby likwidować już te nieczynne części kopalń i przekazywać je do dalszego zagospodarowania.
Jaki pan ma pomysł na to, żeby zagospodarować ten teren?
Teren znajduje się w centrum Rydułtów. W naszej ocenie jest to strategiczny teren, otoczony zabudową mieszkaniową wielorodzinną, otoczony starym centrum handlowym miasta, czyli ulicą Ofiar Terroru. Znajduje się tam nowe centrum rekreacyjne miasta z Rydułtowskim Centrum Kultury, czyli teren bardzo ciekawy. Natomiast kiedy pojedziemy na dworzec PKP, to się okaże, no gdzie znaleźliśmy się. Teren zapomniany przez wszystkich i bardzo zaniedbany. Dlatego uważamy, że trzeba zadbać o ten teren, trzeba mu nadać nową funkcję i trzeba tam sprowadzić ponownie życie, gwar ludzi, aby naprawdę to centrum Rydułtów mogło żyć. I właśnie rozmowy ze Spółką Restrukturyzacji Kopalń o przejęciu tego terenu, teraz już po tych 2 latach rozmów przejmujemy ten teren w formie niezmienionej, czyli razem z tymi budynkami, razem z zabudową, razem z szybem Leon 3, Bo jest szansa, że te budynki znajdą też swoją nową funkcję.
Ale konkretnie, panie burmistrzu, to będzie miejsce dedykowane dla małych przedsiębiorców?
Tak, jednym z pomysłów jest właśnie sprowadzenie, nadania temu terenowi właśnie takiego życia gospodarczego, ponieważ my jako Rydułtowy jesteśmy małym miastem, w którym jest kopalnia, ta kopalnia żywicielka, jak to zawsze się mówiło, i my transformując się, a czeka nas w przyszłości ta transformacja górnicza, no musimy pokazać alternatywy. No nie będzie to stuprocentowa alternatywa zapewnienia tylu miejsc pracy, ile na kopalni, ale przynajmniej chcemy przywrócić tą funkcję gospodarczą tym rejonom, które kiedyś były przemysłowe, po to, aby też te dochody do miasta były generowane. No i
To prawda, że ma tam się też pojawić osiedle mieszkaniowe?
tak, też to prawda, też jest część tego terenu, która dawniej nosiła nazwę Holzplacu, nadal nosi nazwę Holzplacu. Jest to teren placu składowego, który jest pięknym, równą powierzchnią. Kiedy tam staniemy na środku, stoimy wśród zieleni i tak jak już na początku powiedziałem, jesteśmy w otoczeniu zabudowy mieszkaniowej przy rafie, czyli takim miejscu rekreacji, czyli idealne miejsce do zamieszkania. I tutaj nie boimy się pokazać, że kiedyś to był przemysłowy, teraz możemy pokazać, że to będzie teren mieszkaniowy z funkcją inkubatora przedsiębiorczości oraz z nowym centrum przesiadkowym, który to wszystko zepnie razem i nie będzie to już dworzec kolejowy na końcu drogi, tylko będzie to droga przejezdna i połączona z ulicą Adama Mickiewicza.
Wszystko to pięknie brzmi. Pytanie, skąd na to wziąć pieniądze?
Skąd na to wziąć pieniądze? Cały czas szukamy źródeł finansowania. No i jedno źródło finansowania już mamy. Niedawno znaleźliśmy się w gronie 29 miast, które otrzymają środki na realizację nowego programu rozwoju lokalnego w ramach Funduszu Norweskiego. To ponad 3,5 miliona euro. Jednym z zadań, które w zeszłym roku było konsultowane i wpisane właśnie do tego programu, to była aktywizacja tego miejsca. Uzbrojenie terenu pod przyszłe osiedle i budowa centrum przesiadkowego w tamtym właśnie rejonie.
O jakiej skali finansowej mówimy?
Nie mamy jeszcze oszacowanych dokładnie kosztów, ponieważ samo uzbrojenie terenu i budowa centrum przesiadkowego to jest oszacowane i znajduje się to w biznesplanie samego Funduszu Norweskiego. Natomiast budowa osiedla, przystąpiliśmy do spółki, która zajmuje się społecznymi inicjatywami mieszkaniowymi i tutaj dopiero przy zaprojektowaniu tego osiedla, ilości mieszkań będziemy w stanie mówić o konkretnych kosztach. Na dzień dzisiejszy bałbym się nawet szacować, ponieważ widzimy, jak te ceny mocno szybują szybują i naprawdę jest to ryzykowne, bo dzisiaj...
Tak, te problemy przeżywa m.in. TBS w Rybniku. Proszę mi powiedzieć, w jakim harmonogramie czasowym pracujemy? To jest ta kadencja, to jest kolejna, bo rozumiem, że będzie pan próbował sił jeszcze raz w wyborach.
Może tak być, nie zaprzeczam, że będę się starał.
Aha.
Natomiast Fundusz Norweski, zadania podstawowe mamy obowiązek zrealizować do 2024 roku, więc tutaj część zadań na pewno musi być wtedy zrealizowana. Jeżeli chodzi o same zagospodarowanie tych terenów po szybie Leon 3, tej starej zabudowy górniczej, tutaj od razu po przejęciu tego od Spółki Restrukturyzacji Kopalń będziemy szukać lokatorów, czyli przedsiębiorców, którzy będą chcieli wykorzystać te przestrzenie w halach, ponieważ te hale są w bardzo dobrym stanie, są wyremontowane i grzechem by było nie zasiedlić ich od razu. Więc tutaj będziemy szukać lokatorów, aby te obiekty żyły. A przy okazji realizacji Funduszu Sprawiedliwej Transformacji będziemy szukać środków, żeby tworzyć takiego z prawdziwego zdarzenia inkubator przedsiębiorczości. Tutaj w ramach też takiego większej współpracy, bo to i z Rybnikiem, i z Pszowem, i z Radlinem. W sumie 10 gmin wchodzi w naszą taką grupę, która przygotowuje fundusz, lokalny plan sprawiedliwej transformacji.
Panie burmistrzu, a sam szyb pozostanie?
Sam szyb pozostanie na dzień dzisiejszy. To był największy orzech do zgryzienia dla mnie i dla moich współpracowników, bo zastanawialiśmy się, czy nie popełnimy błędu, podobnie jak z dworcem kolejowym, który no, trudno go teraz zaadoptować, bo to są potężne koszty. Z szybem było to samo. Ale tutaj konsultowaliśmy się z lokalnymi przedsiębiorcami, czyli ludźmi, którzy są w biznesie i to oni właśnie podpowiedzieli, że nie warto na razie walczyć o to, aby został wyburzony. Przejmijmy w takiej formie, jak jest. W związku też z tym, że szyb jest cały stalowy. Więc przy rozbiórce no, można odzyskać środki właśnie przy sprzedaży stali. Ale to jest najgorsza z możliwości.
Jest to jeden z symboli, prawdopodobnie niewielu, które pozostały.
Tak, chcemy przy okazji pozyskania środków go zaadoptować na przestrzenie pod wynajem biur, takiej działalności, która będzie mogła się rozwijać właśnie w naszym regionie.
Ostatnie pytanie. Myśli pan, że będą chcieli mieszkańcy regionu zamieszkać w Rydułtowach, skoro tam ma powstać osiedle?
Chciałbym, żeby mieszkańcy, po pierwsze mieszkańcy z Rydułtów się nie wyprowadzali, to jest dla mnie najważniejsze, a z drugiej strony chciałbym, żeby do Rydułtów się też mieszkańcy przyprowadzali. Nie chciałbym takiego scenariusza, jak miałem okazję w Koninie na forum burmistrzów gmin górniczych usłyszeć miejscowość niemiecka, która przed transformacją górniczą liczyła 37 tysięcy mieszkańców, dzisiaj liczy 15 tysięcy mieszkańców.
To trzymamy kciuki w takim razie. Dziękuję za poranną rozmowę. Naszym gościem był Marcin Połomski, burmistrz miasta Rydułtowy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.